Hejka, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w środę. Słuchajcie, pogoda nam się popsuła, ewidentnie. Wieczory są już naprawdę chłodne i poranki nie lepsze. Wczoraj w ogóle cały dzień mżyło, tak paprało deszczem, ale nie było jakiegoś wielkiego deszczu i w sumie dobrze, że spadł taki, bo troszeczkę nam tę ziemię nawilżył. Wszędzie było tak totalnie sucho, że ani bić łopaty, chociażby po to, żeby te buraki pomału wyrywać i przerabiać. Myślę, że jak tak jeszcze z jeden dzień, 2 dni popada, to się zabierzemy z mężem za to. Być może w weekend. Bo myślę, że nie ma co czekać dłużej, po prostu muszę słoiki jeszcze ogarnąć. Widzicie, przy Was trochę sobie pomyślę. Tutaj sobie w ogóle przygotowałam cebulki, bo w planach dzisiaj jest tak, zupa z tego grochu, który zrywałam ostatnio, ale też myślę o pierogach z kapustą, także pojedziemy do sklepu razem, kupimy kapustę kiszoną, bo chcę właśnie tą sandomierską, mnie się najbardziej sprawdza ona, najbardziej lubię smak jej. O właśnie, pasowałoby grzyby namoczyć. Czy ja mam grzyby suszone? Chyba mam. W ogóle to muszę zobaczyć, co mam w szufladach, szafkach i żeby nie kupować znowu powtórnie, bo wiecie, jak to jest. Potem jest sprawa taka, że są dwa słoiki czegoś tam otworzone i nie wiem, jak się w ogóle to stało. Poza tym chciałabym zobaczyć do Biedronki, bo tam była ta promocja, chyba dwa produkty minus 50. Także zobaczymy, jak to wygląda. Także witam Was serdecznie. Bijcie łapkę na początku i miłego oglądania. No powiem Wam, godzin do piernika. Ja jeszcze nic nie jadłam i zamierzam zaraz sobie coś zrobić. Nie wiem, czy to nie będzie... Wyjęłam sobie tutaj, o, chyba tak będzie parówka i wiecie, wbite parówka jako jajko, jako serduszko i wbite do niego jajco, na wierzch starty ser.
Ale tak, jak widzieliście, byłam w Biedronce i tam z tej promocji wzięłam tylko to, co potrzebuję, a w zasadzie potrzebuję Brian, bo do Krakowa dam mu mop, który mamy w domu, to jest ten mop z Viledy, on jest mało używany, najczęściej jest używany przy myciu schodów, bo my raczej używamy tych mopa parowego, albo tego odkurzacza, który jeździ, albo tego odkurzacza, który miałam na współpracy, który od razu odkurza i myje, taki ręczny, wiecie. Więc ten jest rzadko używany <clears throat> i nie ma sensu kupować do niego na mieszkanie, tylko kupiłam mu wkład, korzystając z tego właśnie, że jest ta promocja, bo tam za dwie te rzeczy wtedy dałam 24 zł, a tutaj jeszcze jest ze Smuki taka mała patelnia, dla niego będzie jak znalazł, bo wiecie, co ten dla jednej osoby to jest po prostu kwestia dwóch jajek, więc to mu się na pewno przyda, a fajna promocja, więc skorzystałam, wzięłam też takiego wielkiego szału. Tam były większe te patelnie też, ale powiem Wam, że wszystkie były zgniecione. Pewnie przy transporcie gdzieś tam, nie wiem, nie mam pojęcia, przy przechowywaniu, jak oni to wszystko robią. Właśnie przychodzi mi cały czas powiadomienie z Vinted, bo Filip nakupował sobie książek jednak używanych na Vinted. Odkupował po prostu i teraz przychodzą powiadomienia, że ta paczka już jest do odebrania. Wzięłam też ściereczkę za złoty 99, taką bardzo, bardzo przyjemną ściereczkę z mikrofibry. Wiecie co? I no, środek do czyszczenia, do odnowienia, do odświeżenia deski rozdzielczej, bo wszystkie samochody są mega, mega zakurzone i trzeba je po prostu w środku odświeżyć. Tak w ogóle to zastanawiam się nad odkurzaczem piorąco-myjącym. Dajcie mi znać, czy macie i z jakiej firmy. Ja chcę kupić coś turbo taniego, takiego max do 400 zł, a już oglądałam na internecie i są takie. Muszę zapytać też moją koleżankę, bo ona też kupowała, z tego co wiem, to właśnie gdzieś na wakacjach, bo ja chciałabym właśnie mieć, wiecie, ja nie mam dywanów, jedyne wykładziny to mam u Emilii w pokoju i ja je zawsze oddawałam do czyszczenia, a nie wiem, czy jeszcze zajmują się u nas tym czyszczeniem tych wykładzin. A druga rzecz to chciałabym od czasu do czasu po prostu wyczyścić nasze sofy, krzesła, no i oczywiście siedzenia w samochodzie. Tu w ogóle zapaliłam sobie świeczkę, a już żeby ją zdenkować. To jest jedna z tych świeczek kupiona na wyprzedaży z Pepco albo Sinsay, ale w każdym bądź razie szału nie ma, moim zdaniem słabe. Wzięłam też dwa razy te kaszki, takie deserki. Ja to sobie lubię, czasem powiem Wam, że tak siąść do książki, tak sobie chapnąć. Wyjęłam sobie tutaj też galaretkę z szuflady, bo tak przeglądałam, co mam w związku z tym, że będę dzisiaj tyle gotować. I zobaczyłam, że mam galaretkę, więc zrobię dzieciom, żeby miały tak na deser z owocami. Tam są jeszcze maliny. W ogóle to nie kupiłam sobie, a zobaczyłam fajny przepis na taką owsiankę nocną, czerwoną. W związku z tym, że jeszcze są maliny, chciałabym wyzbierać tę końcówkę już taką, wiecie, powiedzmy sobie nie bardzo ładną i zrobić właśnie taką nocną owsiankę z Thermomixa.
Ona jest tam chyba pisana jako różowa owsianka, jak robiliście, to mi piszcie. Dla Emilii Actimel, słyszałyście na pewno, jak bardzo wśród dzieci panuje już COVID. Nie wiem, czy mogę wymawiać to, ale w każdym bądź razie to dziecko wróciło i tam dzieci właśnie są już no, zasmarkane, jest gorączka, kaszel, tak samo jest ten <clears throat> choroba krztusiec, mocno się rozszerza. Wiadomo, dzieci wróciły do szkoły, więc będę ratowała suplementami, ale też wzięłam właśnie Actimela dla niej, to żeby sobie tak wypiła ze smakiem, ona lubi, więc myślę, że nie będzie problemu. Wzięłam też biały ser, bo nie wiem, czy nie ciuchnę już tak przy okazji tych pierogów z kapustą, po prostu parę ruskich. Słuchajcie, przyniósł mi mąż dynię. Czy z tych dyń ja mogę zrobić zupę krem? Co to w ogóle za rodzaj? Nie mam pojęcia. A nie chciałabym, żeby były tylko ozdobnymi. Czuję, że są twarde, pierońsko twarde, ale jakby coś, to piszcie, czy z tej dyni mogę zrobić właśnie taką zupę krem. W ogóle to zaraz zrobię z tego, co tutaj mam. A są jabłka, są śliwki i na polu mam jeszcze winogron, więc zrobię kompot i będzie do obiadu. Na pewno wyjdą mi dwa takie pojemniki, więc na dziś, na jutro. Zrobiłam też mafiny, więc dzieci będą podjadały. Ja też zaraz zrobię sobie kawę i po prostu wjedzie taka mafina. Nie, najpierw zrobię sobie parówki, bo jestem głodna, widzicie ile godzin. Zrobiłam wodę, wcisnę sobie resztę cytryny, a na wieczór jeszcze myślę, mamy dość dużo, bo tam chyba ze 4 takie puszki tuńczyka, więc na wieczór wjedzie pasta z tuńczyka. Ja jeszcze dzisiaj kupiłam wędlinę, kupiłam ser i kupiłam salami, więc jutro chyba zrobię dzieciom, bo jutro mnie praktycznie cały dzień i pół, tak myślę, do drugiej w nocy nie będzie. W zasadzie wpadnę tylko na chwilę i potem wypadnę, ale zrobię im chyba pizzerinki, a tutaj kupiłam, akurat była świeża dostawa żołądków i to sobie podzielę na dwie części. Może, nie no, ja myślę, że pierogi to będą na dziś, na jutro, a żołądki to może by były na piątek. Zaczynam myśleć troszeczkę tak do przodu, żeby sobie ująć z tym gotowaniem. Już tak po prostu stanąć w tej kuchni, zrobić tak na maksa i żeby było dobrze. Groch mi się już pyrka, więc za chwilę będzie zupa. Ja mam podstawę, czyli rosół do tej zupy. No, także zabieram się za robotę. Piszcie mi, co miałyście, co gotowałyście na obiad dziś, wczoraj, co planujecie na jutro. Grunt to jest mieć plan. Zrobiłam tak, zrobiłam sobie śniadanie, trochę się przyjarało, ale spoko. Mam też jeszcze całkiem sporo tych małych pomidorków w namiocie, więc będę je zjadać, żeby pamiętać o nich, bo wiecie, one opadają, gniją i niedobrze. Tu zrobiłam sobie w ogóle herbatę z Biofixa, jakąś tam owocową. Coś tu mój Filip pisze, aha. Przyniosłam też marchewkę, Bo do tych pierogów też tam w przepisie piszą marchewkę, ale ja w związku z tym, że jeszcze mam z rosołu nogę z kaczki, mam też ćwiartkę, to już tutaj sobie wrzuciłam do tego mojej nadstawki i tam oprócz grzybów to właśnie jeszcze jest ta noga z kaczki i ćwiartka. Mam tutaj we friendzie już przygotowane owoce, tylko nie mogę teraz włączyć, bo będziecie mieć głośno, jak włączę jedno i drugie. Owoce to są te na kompot, pokrojone, umyte, wszystko pięknie, ładnie. Tutaj zrobiłam też już ciasto, jeśli chodzi o te pierogi. No i galaretka też już jest zagotowana, tylko wlać do pucharków, nie pucharków, Anka, nie kombinuj, do szklanek. Szklanek po Nutelli. Tutaj Wam pokazuję pustą, bo moja Emilia nie lubi owoców w galaretce, woli taką sotę. Także ja teraz zajadam, biorę sobie też jeszcze te ogórki. Słuchajcie, znowu mi ucięło ze względu na to, że pamięć, po prostu pamięć mam zawaloną przede wszystkim zdjęciami z tego lata i będę chciała to znowu wywołać. Dużo tego będzie, ale to nic, to jest taka pamiątka na lata, potem dzieci nie powiedzą, że nic nie przeżyły, że nic nie widziały, bo po prostu mamy to udokumentowane. Zresztą będziecie widzieć, to jest, ja kocham zdjęcia, ja uwielbiam wracać do zdjęć, bo to jest taka pamiątka, kiedy coś tam umknęło mojej pamięci, a tymczasem tutaj sobie przypominam. Ze względu na to, że mam bardzo mało czasu, nie idę teraz po maliny. Wyjęłam sobie borówki, dostałam dwa takie woreczki borówek od koleżanki i tu są moje wcześniej zamrożone już maliny i nasypuję do tych szklanek i zalewam to galaretką. Galaretka już trochę przestygła, więc super, za chwilę będę mogła to wsadzić do lodówki. Myślę, że wieczorem dzieciaki będą się tym zajadały. Tak jak mówię, kompot i farsz na grzyby, na pierogi z grzybami, z kapustą. No i ja mówię, że dorzuciłam sobie tutaj z rosołu to mięso, żeby się po prostu nie zmarnowało, żeby wykorzystać, bo tak bym bardzo chciała to zrobić. I co? I jadę po Emilię. Dzisiaj też byłam w sprawach urzędowych, po urzędach, ale też jeszcze będę musiała wrócić do urzędu, bo widzę, że nie wszystko dopięłam na ostatni guzik. Tutaj dostałam właśnie informację od Briana, że potrzebuję jeszcze paru rzeczy ze studiów. Powiem Wam, że będę musiała jechać do skarbówki i do ZUS-u, czego nie cierpię. Wiecie, jak ja w skarbówce trafiłam na przemiłą panią, która podobno, no tak ma, bo wiele osób mi o tym mówiło, więc niedobrze. Słuchajcie, dostaję pytania w związku z ziemiórkami. Mam nadzieję, że w ogóle mnie dobrze słychać, bo tu działa, wszystko pracuje. Że macie ziemiórki w kwiatach. No powiem Wam, że nie zazdroszczę i ja wiem, że i sama się też od tego nie uchronię, bo to jest, słuchajcie, poczytajcie sobie ale na internecie, ale to jest po prostu kwestia tego podlewania.
Niestety, jak już je macie, to Was nie pocieszę, bo przed Wami nierówna walka. Możecie zastosować lepy, możecie zastosować środki do gniazdek, które są na muchy, na komary, żeby to cały czas gdzieś tam się ulatniało. Możecie spryskać kwiaty właśnie środkami, bo wiem, że i tak robią dziewczyny, środkami na muchy po prostu, ale przede wszystkim należy zacząć od ziemi. Słuchajcie, nie pocieszę Was, ja wiem, być może macie dużo kwiatów, ale musicie przesadzić kwiaty do świeżej ziemi, musicie umyć doniczki. Musicie najlepiej wyparzyć jeszcze tą ziemię wcześniej w piekarniku, żeby zabić, jeśli kupujecie właśnie z kwiaciarni czy coś, często sobie przynosicie już, jeśli nie same owady, to jajka w ziemi, więc przed Wami naprawdę masa, masa robotów, ale tak samo możecie korzystać, jeśli to nie jest jakoś tam bardzo rozprzestrzenione i nie macie nie wiadomo ile kwiatków, ze środków naturalnych, bo wiem, że też na przykład dziewczyny rozkładają czosnki, główki czosnków wokół doniczki, czasem nawet na doniczce i gdzieś tam to zabija. Pisałyście mi tu wielokrotnie, że dajecie zapałki siarką w ziemię wbijacie, że to też pomaga. Także tych sposobów jest naprawdę multum, tylko trzeba być systematycznym i to jest naprawdę długa walka. Ja mam też lepy powbijane i widzę, że się one łapią, ale tak jak mówię, że one no są już w ziemi, są już po prostu w ziemi, więc przed Wami kupa roboty, ale to się da zrobić. No i należy się zapoznać, jak podlewać dane kwiatki, żeby do takiej sytuacji po prostu nie dopuścić. Dobra, zamykam dom, biorę jeszcze koszyk, bo jeszcze się okazało, że nie mam płatków cornflakes, a ja bym chciała zrobić nuggets nawet na jutro do tortilli, żeby przyspieszyć jeszcze akcję. Dobra, brama tu. To nie mam. Chciałam te nasiona chia, żeby zrobić sobie tą nocną owsiankę, żeby rano chapnąć, bo ja rano będę akcja szybko, szybko, bo jadę właśnie między innymi na te włosy. Tam zajdzie parę godzin i czyli na wariata. Także wsiadam do samochodu, jadę szybciutko po Emilii, jeszcze muszę iść właśnie do sekretariatu po jakiś tam dokument, pewnie nie dostanę go od ręki. No trudno, muszę się do tego przyzwyczaić, że po prostu niektóre urzędy muszą mieć nawet tydzień, żeby wstawić jeden papierek. No, wiecie jak jest chodzić po urzędach, zapinam pas i jadę. Jest 12:30, ona kończy o 12:35. Powiem Wam, że robi się ciepło, słońce wyszło i już chyba nie potrzebuję długiego rękawu. Widzę pani sukience, ja... No cóż.
I tak, Emilia jest odebrana. O tu, zrobiliśmy zakupy i powiem Wam, że u nas w gminie to są, ja będę powtarzała, to są takie fenomenalne babki. Weszłam, ja wcześniej dzwoniłam tylko, czego potrzebuję, co potrzebuję. Weszłam, wszystko było przygotowane, tylko coś tam jeszcze wypełnić i podpisać. Dziękuję, do widzenia, parę minut. Tak samo było w szkole. U nas w podstawówce jest pani, która jest tak turbo obrotna, że <laughs> w ogóle ona już nas zna, Emilię dobrze kojarzy, pewnie od tego wypadku, Emila, nie?
No. Ale to nie jest ta.
Z tym przecięciem. Była inna? Tam była. Ale ta była w tym. Emilka, to nie ta była przy wypadku, ale ta pani wszystko wypełniała. Także już pamięta i powiem Wam, że na miejscu załatwione.
A, no.
Da się? Da. Tylko teraz jeszcze skarbówka, tam się na pewno będzie czekało, a w sucie to w ogóle pewnie z tydzień. <sighs> Damy radę, damy radę.
Jeszcze na pewno z tego nie pamięta, że ja zawsze chodziłam.
Mhm. A, ty po jakieś dokumenty przychodzisz czy coś, tak?
Tak.
Po co tam chodzisz?
Tak, ja zawsze.
Po co chodzisz do sekretariatu?
Nie, bo to było już w pierwszej klasie.
Nie pamiętasz, po co szłaś?
Mamo, po jakieś rysunki, bo to było w zerówce zawsze.
No. A, wiem! Ksero, po ksero malowanek, tak?
Tak. Tak.
Tak, no to możliwe, że dlatego cię kojarzę.
Ale teraz już tak nie ma, bo teraz są te skarbniki.
Mhm. Dobra, my zapinamy pasy. Słuchajcie, zrobiło się naprawdę ciepło. Ja jestem w długim rękawie, tak jak mówiłam, ale mimo wszystko to na jutro to już wiem, że przygotuję sobie kurtkę jeansową, bo ja znowu prześpię ten moment, kiedy można ubierać katanę. A mam katanę jedną, drugą mam z takimi ozdóbkami, gdzie kupiona była nad morzem, także czas je wyjąć z szafy. Zabieramy się z auta. Wzięłam takie małe mini biszkopciki. Słuchajcie, wezmę Emilii do jakiegoś pojemniczka, żeby podgryzała na przerwie w szkole. Takie coś. Nie wiem, czy to jej podejdzie, będzie smakowało najwyżej. Ja będę miała do kawki. Wzięłam te nasiona chia, bo chcę zrobić właśnie tą owsiankę nocną. Na jutro jeszcze wzięłam, bo na pewno nie zdążę nic zjeść, a żeby nie umrzeć, po prostu takie coś wypiję. Tylko muszę pamiętać o tym, że nie odrywają się te nakrętki. I słuchajcie, jak nie oderwiesz, a tam coś zostanie u góry, to słuchajcie, jesteście oblane od góry do dołu, także trzeba pamiętać o tym, że tu też jest wtedy jogurt. Mówię to z doświadczenia, bo już się tak oblałam. Ukidałam się od góry do dołu. Filipowi wzięłam kubusia, ale tym razem postawiłam na butelkę szklaną i tak właśnie będę robiła, bo przynajmniej są do odzyskania potem sok. Może być. Emilia, tak, ja Ci kochanie zrobiłam galaretkę, no ale dobra, wzięła sobie taką galaretkę, niech jej będzie. Na szybko. Tutaj są wszystkie te, nie wszystkie, bo to część tych papierów, które udało mi się zgromadzić dzisiaj i odebrałam po drodze jeszcze przesyłki z książkami Filipa. Wczoraj odebrałam też takie trzy i dzisiaj kolejne. Tutaj widzę, że jest nawet podwójna akcja. Tak, tutaj jest na pewno dwie sztuki. Także tak ten dzień dzisiaj wygląda. No masakra, ale tak właśnie jest.
Proszę bardzo, jaka piękna. Tu już jest druga, ta już dojrzała, zobaczcie, jaka wielka. A w ogóle, to w ogóle, tak normalnie, to zobaczcie sobie na to. Tu na jednym krzewie jest chyba i już całkiem fajnie wyglądają, takie długie. Tutaj tak samo, bardzo dużo mniejszych, większych. Patrzcie na to. Wow. To jest ta papryka z Biedronki, długa. I z niej było sadzone. Tu jeszcze nawet kwiaty. Tam mniejsze. Tak. Także z jednej papryki będę miała nie wiem ile papryk, ale jestem tak przeszczęśliwa tym faktem, że no jeszcze jak one dojrzeją. A w ogóle to można plewić dzisiaj, bo świetnie się wyrywa trawsko. Także chyba skrócę ten film i zabiorę się na pole, póki nie leje. Tutaj widzę, że sałata mi przerosła, także króliczek się będzie cieszył. Tak Wam pokażę jeszcze, po co byłam w Pepco.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears in the
Wiem, że średnio to widać, ale słuchajcie, budżetowniki, czy jak to oszczędniki jeszcze nazwać, bindery są w Pepco i właśnie w takim kolorze byłam. Miałam nadzieję, że dopadnę przynajmniej jeden w cenie 25 zł. Macie tam kieszonki i macie chyba naklejki z tego co wiem, a być może właśnie podpisy, jeśli chodzi o dlaczego ty zgasłeś. Właśnie o te kieszonki, także rozejrzyjcie się w swoich Pepkach. Ja będę chciała upolować właśnie chociażby jeden do tego rozdania, do którego zbieram rzeczy, przedmioty, różne kosmetyki dla Was. Tak więc dajcie znać, czy macie, czy w ogóle wiedziałyście, że są dostępne. Myślę, że naprawdę warto zerknąć, jeśli chcecie sobie właśnie założyć taki binder.
Moi kochani, jestem tutaj, siadłam i chcę Wam się przyznać, że popełniłam błąd, błąd kardynalny i w ogóle błąd, który nie powinien mieć absolutnie miejsca. Chodzi tutaj o prowadzenie samochodu i nagrywanie, a u mnie to było nagrywanie pod ostatnim filmem, tak jak teraz, z ręki. Trzymałam telefon i jechałam. Ja jeszcze się tam tłumaczyłam, że droga nie jest ruchliwa, że jadę wolno i takie tam. Absolutnie to nie powinno mieć miejsca, przyznaję się do popełnionego błędu. W ogóle nagrywanie podczas jazdy jest nie do zaakceptowania i oficjalnie mówię, że więcej tego robić nie będę. Będę nagrywać po prostu, kiedy nie jadę. I kolejną sprawą jest sprawa, tutaj Marika mi zarzuciła, że cieszę się z tych 7000 subskrypcji, a przez ten czas to już powinnam być dużo dalej i że niektórzy robią te 7000 w rok. Tak, zgodzę się, że udaje się ludziom zrobić to w rok, pewnie, że tak, ale też muszę Ci powiedzieć, kochana, ja nie wiem, czy Ty masz kanał, czy Ty masz pojęcie, jak wiele jest tu kanałów, jak wiele kanałów jest bardzo tematycznych, z ogromną wiedzą. Ja tymczasem nagrywam zwykłe vlogi, nie robię tu żadnych dram, nie ma tu żadnych wielkich ochów i achów, więc tutaj zwykła codzienność. Ja tutaj jestem 4 lata i ja wiem, jak trudno było dojść do tego pierwszego 1000. Ja wiem, jak trudno jest niektórym dziewczynom właśnie. Tutaj są dziewczyny, które są 2-3 lata i nie mają tego pierwszego 1000 zaliczonego, więc ja z tych 7000, kochana, będę się cieszyć, bo dla mnie to jest naprawdę spore osiągnięcie, więc nie odbieraj mi proszę tej radości. To jest tyle i no chciałam powiedzieć, że popełniłam błąd, absolutnie przyznaję się do tego, nie będę tego więcej robić. No a tutaj chcę cieszyć się z tych 7000 i każdemu z osobna dziękuję za to, że subskrybuje, że wspiera mój kanał. Mam uczucie, że ostatnio żegnam się z Wami z tego miejsca, ale właśnie tak się to zbiega, że praktycznie całą rodzinę mam w domu, nie chcę nikogo przeganiać. Wiecie, wołać cisza, cisza na planie, bo matka nagrywa, dla mnie to jest bez sensu. Mam tutaj orzechy, które przywiózł mi mąż z pracy i mam też nietypowe do orzechów narzędzie, bo chcę sobie troszeczkę połupać w ciszy, spokoju, zanim usiądę do tego filmu. O nie, pękła moja piękna doniczka, zobaczcie na to. Mój bucik się rozleciał. Widzę, że ten drugi też, czyli one nie były tak przystosowane na to, żeby przechowywać je na polu. Na pewno nie były do tego przygotowane, żeby sadzić w nie kwiatki, które wymagają nawodnienia, czyli po prostu się rozlazły. Trudno, wszystko się zużywa, nie?
Co za ruch. A 2 minuty temu w ogóle tutaj nic nie jechało. Ale to jest po 15, także pewnie wracają z pracy. I to już tak będzie. Dziękuję Wam serdecznie za dziś. Ja wiem, że nic wielkiego się tutaj dzisiaj nie wydarzyło, ale pewnie w Waszych dzisiejszych dniach też nie było nie wiadomo co. Po prostu zwykłe życie, a tego właśnie chcecie chyba najbardziej oglądać, bo widzę, że ten na przykład film z wyjazdu słabo się wyświetla. Tak więc samo życie. Dziękuję Wam za dziś i widzimy się już w piątek. Buziaki.